Jesteśmy pod Ratuszem Warszawskim, siedzibą, w której przebywa na co dzień Rafał Trzaskowski. I dzisiaj chcemy pokazać, jak będzie wyglądała Polska, jak będzie wyglądała Warszawa, kiedy Rafał Trzaskowski wygra wybory prezydenckie w Polsce. Polacy, pilnujmy własnych interesów. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Będziecie to za chwilę słyszeli. W każdej dzielnicy meczet, w każdym mieście meczet, mnóstwo muzułmanów, wielkie, ogromne problemy ze strefami szariatu. To szykuje nam dzisiaj Trzaskowski z Tuskiem. Brońmy się. Myślę, że słyszą w środku.